Elo, elo, witajcie kochani, rok 2020, a my witamy was Manga Bzikiem w nowym roku. Trochę mnie nie było, za co serdecznie przepraszam, chciałem powiedzieć zapraszam, he. My się znajdujemy w Komikslandii i ruszamy. Dzisiaj pogadam sobie o tytule, który zrobił u mnie takie wrażenie, meh, czyli nie jest może to tytuł wybitny, może nie jest tytuł średni, jest to tytuł równy. Mowa o doktorze Stone. Wydawnictwo Waneko, okładka całkiem ładna, ale co znajduje się w środku? Mamy w tytule doktora, a z kolei tutaj mamy jakiegoś dzikusa, który posiada ręcznie zrobiony młotek, jakąś miksturę, czy to jest pochodnia, nie wiem, więc mówię okej, przejrzę, zobaczę. I ogólnie koncepcja fabularna tego tytułu jest całkiem fajna, ale to nie jest nic nowatorskiego, widzieliśmy to już tysiące, tysiące razy, choćby nawet w takim filmie jak Jestem Legendą, czy też w wielu, wielu innych produkcjach dotyczących postapokaliptycznego świata. W tytule chodzi o to, że nagle i niespodziewanie cała ludzkość zamienia się w kamienne figury. Tak o. Są świadomi tego, kim są, ale ich powłoka zewnętrzna zamienia się w kamień. No i mija, mija wiele lat, jest to kilka tysięcy lat, po czym nagle nasz główny bohater, Taiju Oki, budzi się z tego letargu, ta skorupa kamienna zaczyna pękać, wraz z nim w tym samym momencie budzi się tak samo jego przyjaciel i widząc, że mogą funkcjonować w nowym świecie, postanawiają tą ludzkość odbudować. Taki Adam i Ewa, tylko w formie dwóch mężczyzn, którzy sami zastanawiają się, jak mogą rozpocząć rozwój ludzkości, a zarazem prokreację, żeby ta ludzkość powstała. Więc wpadają na ciekawy pomysł, że muszą znaleźć lekarstwo, a przy okazji zbudować takie podwaliny pod społeczeństwo. Budzi się tak samo tam miłość jednego z bohaterów, budzi się jeden mięśniak i zaczyna dochodzić do konfliktów. Tak jak wspominałem, fabularnie jest to trochę Władca Much, trochę Jestem Legendą, czyli z taką formą fabularną już mieliśmy. Budzimy się w nowym świecie, była jakaś zagłada, ludzkość wyginęła, a my musimy to społeczeństwo odbudować, prawda? Więc prymitywnymi metodami, krok po kroku zaczynamy tworzyć rzeczy przydatne nam w nowym świecie. Mamy tutaj taką typową zbieraninę, która jak najbardziej się nadaje na budowę ludzkości, więc mamy kobietę, mamy geniusza, mamy siłacza i mamy mięśniaka. Czemu powiedziałem siłacza i mięśniaka? Ponieważ jeden z nich potrafi walczyć, a z kolei drugi jest niezwykle silny, więc robi za osła podróżnego. Można na niego wpakować masę, masę rzeczy. On to ci to przeniesie. No i tyle. No i powiem wam szczerze, że Cały czas widzimy, jak główni bohaterowie próbują odnaleźć się w tym całym nowym środowisku dla nich, jak dochodzi między nimi do konfliktów i jak próbują znaleźć lekarstwo, żeby przebudzić jak najwięcej ludzi. Wszystko w tym tytule jest okej. Nie ma czegoś takiego, że na chwilę się zatrzymałem i po prostu powiedziałem wow, ale rewelacja. Jeśli interesują Was historie postapokaliptyczne, jak odbudować to społeczeństwo, jak odbudować tą ludzkość, dla innych osób, no polecałbym wybranie czegoś innego. Ale wiecie, jeśli chcecie nowy tytuł, jeśli chcecie, żeby wasza ta półeczka, prawda, biblioteczka z mangami się powiększyła i jeśli już przeczytaliście wszystko, co do tej pory znalazło się w Komikslandii, jeśli chodzi o dzieła wybitne, to jeśli sięgniecie po doktora Stone'a, to na pewno nie będziecie zniesmaczeni, na pewno nie będziecie rozczarowani, powiecie, to jest tytuł dobry, przynajmniej ja tak to odebrałem. Tak więc tyle, jeśli chodzi o doktora Stone'a. Dzisiaj to jest bardzo krótka recenzja, bo tytuł sam w sobie jest na tyle wart uwagi, że można tą recenzję zrobić w bardzo krótkiej formie. Więc pozdrawiam Was serdecznie. 2020 czas zacząć. Postaram się, żeby ten MangaBzik był częściej, bardziej intensywnie. Piszcie, lajkujcie, komentujcie, napiszcie tak samo, co byście chcieli, żebym zamieścił w kolejnych odcinkach MangaBzik. Więc pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, ja cieplutko z Komikslandii mówię wam pa, pa, cześć.